Cześć, siemanko, jestem Iwo Wojciechowski, a dzisiaj zobaczymy tę aktualizację, co w Brawl Stars, jakie tam no było, więc większość z was wie, jakie to było. No i piszcie, czy ktoś tu nie znajomy, zobaczymy. Patrzcie, będę wolno pokazywał. No proszę napisać niki, no to was dodam, bo nie wiem, kto to jest. Tu jakiś Gracjan. No i sobie zwiedzimy tą aktualizację. Też was zachęcam do klubu Iwo YouTube Team. No i zobaczymy też, jakie skiny twórcy dodali. Bym sobie to kupił. Fajny skin. I ostatnio trafiłem pana P. To już było dwa razy na odcinku. Dobrze przecieniony. Tu zobaczymy. Tu mam do Shelly takie. Do Nity. Do Bula. Tu do Shelly mówiłam. I poczekajcie. Chyba do kogoś jeszcze. No i właśnie kupiłem też na odcineczku tego skina. Tego. Subujcie, łapkujcie, bo to tylko. No i też wam zapowiem. No, że zrobię sobie dopiero na przyszły tydzień w środę, ja to nagrywam w czwartek, dopiero w środę będą filmiki, bo muszę odpocząć, mój głos już nie daje rady. No muszę niestety nie, że kończę z kanału, będę nagrywał. No ale no muszę przerwę sobie zrobić. Ja na odcinku wbiję za niedługo 11K. No i zachęcam was do subskrybowania, zasubujcie mój kanał. I też zasubujcie kanał Kapi, czyli Kapi. Ja bym sobie imię zmienił w ogóle Brawl Stars, tylko to gemy muszę doładować. No i powiem wam, kto wygrał konkurs, te trzy, co były na gemy, chyba trzy. Wygrał je. Komentarz zostawił, poczekajcie, bo tu mam kartkę.
Poczekajcie. Wygrał Piotrek Pro, 60 gemów. Poczekajcie. Muszę zobaczyć, kto tu na YouTubie jeszcze był. To wam powiem. Dobra. Zobaczymy. Widzieliście pioseneczkę moją? To obejrzyjcie ją. To mój kuzyn robił. No. I tu ten konkursik wygrał. Przepraszam was, bo telewizor grał. Tu nie ma. Martin wygrał jakiś. I jakiś on wygrał. Zachęcam was do łapkowania, subowania. My już kończymy filmik. Na razie, pa.